Wow, super!
I chciałyśmy przeprowadzić sondę.
Dobrze! Kameruj, kameruj, my teledysk nagrywamy.
tak, Jakie jest miejsce, które chciałby pan odwiedzić?
Paryż!
Myślę, że Japonia, Tokio. Bardzo mnie interesuje taka kultura japońska.
Marzę o Czarnogórze teraz. <laughs> No.
Oczywiście moim marzeniem jest odwiedzić Watykan, w ogóle Włochy, Rzym bym chciała zwiedzić.
Tak, chciałam pojechać do Ziemi Świętej.
Ja chciałabym do Ziemi Świętej pojechać.
No to we Francji.
Włochy, bo są ładne.
Myślę, że Włochy, bo takie są dosyć specyficzne. Zachowała się jakby tradycja i no, ciężko wytłumaczyć. No.
Solina przede wszystkim. Bardzo miłe wspomnienie mam.
Na świecie chciałabym jeszcze raz pojechać do Kenii, bo byłam tam w ubiegłym roku, jest przepięknie, a teraz w chwili obecnej właśnie to, co się dzieje w Nairobi, to jest coś niesamowitego. A mimo wszystko jest bardzo, bardzo pięknie. Byłam na safari, oglądałam safari, niepowtarzalne.
Bardzo wiele takich krajów jest. Jakie na przykład? No, pierwszym moim marzeniem to była Afryka. Drugim marzeniem chyba były Chiny. A poza tym, no to szereg innych takich.
Afryka.
Tokio.
I'm going to visit Spain because this is very hot country near the sea where we can swim and to get sunrises more beautiful than in Ukraine we have today. Because yesterday in Ukraine, I am from Ukraine, from Kiev. Yesterday we have only plus 2 degree. In Spain plus 28. It's more hot and the...
Japonię bym chciała pojechać. Bardzo fajnie też myślę. Do Chin, mur chiński bym zobaczyła. Japonia mnie jakoś fascynuje.
Ja już naodwiedzałem tyle, że ja już teraz nie mam szans, bo nie mam siły ani zdrowia na turystykę.
Dobrze, a mógłby pan zareklamować jakiś kraj, w którym pan był?
Polska! Maleń Tomaszów Lubelski.
Polecam Rosję. Ukrainę polecam. Są dobre kraje, które troszeczkę z punktu widzenia politycznego inaczej pokazane, przedstawione tutaj ludziom, a w rzeczywistości to są bardzo, bardzo bogate kulturowo, piękne kraje.
No ja Francję, bo ja byłam we Francji. Bardzo mi się tam podobało.
Polska. Polska jest wystarczającym krajem do tego, żeby odpoczywać, zwiedzać i poznawać.
Ukraina.
A co się panu tam podobało?
Wszystko. Ceny, jedzenie, pogoda.
I miejsce jako takie.
Ja byłam w Hiszpanii, byłam kilka razy, bo tam mam syna. I bardzo mi się Hiszpania podoba i ci ludzie tacy są wdzięczni, tacy są uśmiechnięci, weseli, tak, no są troszkę inni od Polaków, tak, nie rozumieją, ja ich nie rozumiałam, oni mnie, ale stali, gadali do mnie coś. Bardzo fajnie byli.
Włochy są takim fajnym krajem, w którym bardzo dużo ciekawych rzeczy można obejrzeć, takich ważnych dla kultury.
Hiszpanii.
Włochy, Węgry.
This year, at May, I have been in Holland. It was very interesting country, and I guess <laughs> today is interesting too. We have been in with my colleague from my work. We have been in Keukenhof. It's a flower park landscape that is open only 2 months in year. It's very interesting place with the most beautiful flowers that I have ever seen. Of course, it's very interesting country. I guess you should go.
Znaczy, byłem w różnych krajach świata, ale ta nasza Polska mi się najlepiej podoba.
Byłam w Stanach Zjednoczonych, ale nie chciałabym go reklamować, bo właściwie to byłam tylko dla przyjemności tam. Zwiedzałam trochę, jeździłam, ale uważam, że najpiękniejszym krajem jest Polska.
Gdzie byłaś?
Za granicą chyba nigdzie nie byliśmy. Tak, to, ale Polska jest piękna.
Tak. Góry szczególnie.
Tak, Morze.
polecam. Jaki jest Pana zdaniem najpiękniejszy zakątek naszego kraju?
Tomaszów Lubelski.
Mazury.
Góry, Bieszczady.
No, ja uwielbiam Bieszczady. Dla mnie to są Bieszczady najpiękniejszym zakątkiem.
Bieszczady.
Myślę, że Wrocław jest moim ulubionym miastem i cały czas się coś zmienia we Wrocławiu, ale Rzeszów jest też bardzo fajnym miastem.
Najpiękniejszy zakątek? No jest kilka takich. No wydaje mi się, że góry i morze.
Najpiękniejszy zakątek Podkarpacia to Bieszczady.
Myślę, że nasze Bieszczady są w ogóle przepięknym zakątkiem Polski. Na pewno Mazury, na pewno ziemia lubuska jest taka. No nie mówiąc już o wybrzeżu. Więc właściwie to ja myślę, że w ogóle nasz kraj jest bardzo pięknym, jednym wielkim zakątkiem. Tylko trzeba je pojedynczo zwiedzać.
Naszego kraju Mazury.
To z tych, w których byłam, góry, Tatry i Kotlina Kłodzka przepiękna.
In Poland, I very like city Gdynia, Sopot, Gdynia and Gdańsk. I have a lot of friends there, and I guess it's most interesting for me.
And Krakow, of course.
And Rzeszów.
Rzeszów, it's my first visit to Rzeszów.
Mam swoje ulubione miejsca w kilku miastach i uważam, że Bieszczady są bardzo takim fajnym miejscem.
Podkarpacie.
Jest tyle pięknych zakątków, dlatego że Polskę dosyć dobrze znam. Góry bardzo lubię, bardzo lubię Tatry, bardzo lubię Bieszczady, bardzo lubię Beskidy, także wszystkie góry.
A co pani myśli o tym, żeby Rzeszów mógł kandydować na nową stolicę Polski?
Nie, nowa stolica Polski to nie, bo Rzeszów jest po prostu za mały.
No jak najbardziej.
Dlaczego?
Jak najbardziej jest piękny, czysty, bezpieczny przede wszystkim. Jak najbardziej.
Chyba raczej nie, bo za mało ma mieszkańców.
Trudno powiedzieć dlaczego, ale kocham to miasto i jak każde miasto ma równe szanse. Dlaczego nie?
Tak, ale jednak Wrocław byłby przed Rzeszowem.
Stolica Polski? Nie.
Na nową stolicę Polski? Oj nie, raczej nie. Chociaż jest bardzo pięknie, bardzo czyściutko, ale na stolicę Polski to.
A dlaczego?
Ze względu na mentalność społeczeństwa, ze względu na to, że jeszcze nam daleko do rozwoju, no i jeszcze dużo do tego.
Myślę, że nie, że jest jeszcze za mało rozwinięty.
Raczej nie. Za mało rozwinięty, może kiedyś, Ale jest ładny, bardzo ładny.
tak, ale mimo wszystko jest bardzo ładny.
Oczywiście. Oczywiście, że tak. Bo jest pięknym miastem.
Rzeszów ostatnio bardzo mi się podoba, jest naprawdę bardzo pięknym miastem. I czy mógłby kandydować? Myślę, że jeszcze mu trochę brakuje.
Sprowadza do Rzeszowa.
Ja tutaj mam po prostu hodowlę krów. I po prostu, nie, jak teledysk nagrywamy. <laughs> Teledysk kręcimy. Jesteśmy zespołu Tokyo Dance. Także Polo TV.